Simone Weil. Sprawiedliwość i uczciwość są stałymi uciekinierami z obozu zwycięzców. Jeden z najlepszych rodzajów miłości to służyć kochanej tak, aby o tym nie wiedziała. Tylko dla tego, kto znał choćby przez chwilę czystą radość, a stąd także smak piękności świata, bo to jedno i to samo, tylko dla niego nieszczęście jest czymś rozdzierającym. Kto mieczem wojuje, ten od miecza ginie. Kto miecz odkłada, umiera na krzyżu. Porządek społeczny nie może być niczym innym jak równowagą sił. Tylko równowaga unicestwia siłę. Sztuka transpozycji prawd jest jedną z najważniejszych i najbardziej zaniedbanych. Religia jako źródło pociechy jest przeszkodą prawdziwej wiary. Pokora jest pewnym stosunkiem duszy do czasu. To zgoda na czekanie. Każdy we wszystkim chętnie okazuje posłuszeństwo miłości. Cała geometria wywodzi się z krzyża. Miłość. Czuć w całym sobie istnienie drugiej istoty. Tylko przeszkody zaprzątają myśl i podniecają. Gdzie nie ma przeszkód, myśl nie znajduje oparcia. Za każdym razem, gdy znosimy ból, możemy sobie rzetelnie powiedzieć, że to świat, porządek świata wchodzi nam w krew.
Potrzeba takiego życia zbiorowego, które, otaczając każdą istotę ludzką ciepłem, pozostawi wokół niej wolną przestrzeń i ciszę. Współczesne życie jest tego przeciwieństwem. Konformizm jest tym, co imituje stan łaski. Kultura to narzędzie w rękach profesorów, służące im do produkcji profesorów, którzy, kiedy przyjdzie ich kolej, będą produkować profesorów. Nieszczęśliwi najbardziej potrzebują ludzi mogących poświęcić im swoją uwagę. Szaleństwo miłości nie szuka dla siebie wyrazu. Trzeba chcieć albo tego, co konkretnie istnieje, albo tego, co zupełnie nie może istnieć, a jeszcze lepiej jednego i drugiego. Miłować prawdę to znosić pustkę, a także pogodzić się ze śmiercią. Prawda jest po stronie śmierci. Masochiści podniecają się pozorem okrucieństwa, bo nie wiedzą, czym jest okrucieństwo. W ten sposób miłość staje się bezosobowa. Świadome poddanie wszystkich naturalnych władz duszy miłości nadprzyrodzonej to wiara. Trzeba tak kochać, jak świeci słońce. Miłość nadprzyrodzona tylko wtedy może być praktykowana, wcielana i zamieniana w czyny, kiedy inne władze duszy są jej służebnicami, a samo ciało za ich pośrednictwem jej sługą. Dobrowolne poddanie, jakie konieczność wskazuje w stosunku do miłującej mądrości, to piękno. Są na ziemi trzy tajemnice, trzy rzeczy niepojęte: piękno, sprawiedliwość i prawda.
Miłość Boga jest wtedy czysta, kiedy równą wdzięczność budzi w nas i radość, i cierpienie. Wszędzie tam, gdzie próbuje się stłumić wątpliwości, panuje tyrania. Dusza ludzka ma potrzebę prawdy i wolności słowa. Od współczesnej myśli do starożytnej mądrości droga byłaby krótka i bezpośrednia, gdyby ktoś zechciał ją podjąć. W tym tak zwanym wieku techniki jedyne bitwy, jakie umiemy toczyć, to bitwy z wiatrakami.
Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie.
Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu.
Wybór należy do ciebie. Kogo wybierzesz teraz?
Michalina Wisłocka.
Czy
Cytaty z książki Mały Książę.